Nie możemy robić tylko łatwych zabiegów, tylko prostych zabiegów, tylko musimy, że tak powiem, się rozwijać i musimy robić coraz więcej i coraz trudniejsze.
Zresztą potencjał, tu jest dość duży szpital, tak naprawdę, nie? Jego potencjał jest bardzo duży. Tak obserwowaliśmy tak troszeczkę z boku, ponieważ no, gmina Krzeszowice jest troszkę z boku, natomiast bardzo dużo pacjentów chętnie wybiera ten szpital tutaj na leczenie, stąd cieszymy się, że jeśli jest możliwość gdzieś pomóc, jak najbardziej.
My się też cieszymy, jak do nas, jak do nas docierają i, że tak powiem, jeżeli pacjenci są zadowoleni z naszego, z naszego leczenia i z efektów pracy naszej.
Ciała, tak?
Rama, którą rozpinamy jak gdyby po otwarciu jamy brzusznej, mocujemy tą całą konstrukcję do stołu operacyjnego i na, na głównym takim e, e, uchwycie mocujemy taką ramę, do której dopinamy odpowiednie części, które nam mogą jakby rozciągnąć te powłoki i odsłonić miejsca, które, które chcemy operować. Niestety no, przy e, powiedzmy takich zabiegach e, nierzadko były potrzebne ze cztery osoby, bo, bo te dwie osoby gdzieś tam musiały pomagać, a jeszcze jak one dodatkowo wkładały ręce w to pole, no to się robiło ciasno. Tutaj wystarczą nam dwie, maksymalnie trzy osoby, więc, więc jest jakiś tam też oszczędność ludzi, którzy mogą być zagospodarowani gdzie indziej do, do, do innej pracy i no, że tak powiem, mamy, mamy więcej miejsca, te zabiegi są, są bardziej bezpieczne w tym momencie.
Bardzo fajnie.